Siemaneczko widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Roblox. Tak, dzisiaj dokończamy nasz domek, który trzeba zbudować. Tak, trzeba zbudować. A, mam taki magnes pieniędzy, który do, y, nie muszę iść do skrzynki po pieniądze, tylko od razu mi już daje te pieniądze. I nagrałem pewien odcinek, w którym źle mi się coś zrobiło, no i zrobiłem parę rzeczy. No i w tym problem, że to mi się nie nagrało. Także tutaj zbudowałem po prostu kolumny, takie fajne kolumny. Gdzie coś ja jeszcze zbudowałem? Chyba na dole to tyle. A, jeszcze tutaj. Yy, o tutaj, o, żyrandol, dach, światła. I tutaj mm, na dole to tyle. Teraz przechodzimy na górę. Tutaj zbudowałem różne rzeczy. No niestety nie nagrało mi się to. Tutaj zrobiłem takie rzeczy. Tutaj zrobiłem. Yy, tutaj zrobiłem takie rzeczy. Tutaj jeszcze. Także no chyba to tyle. Albo jeszcze tam. Tak, tam. Te leżaki były czy nie? Dajcie znaka. Chyba były. Ale tutaj, o, tutaj nie dokończyłem właśnie tego robić i dzisiaj sobie skończymy. Tutaj też nie dokończyłem zrobić i chyba tyle. Tak, chyba tyle, więc zacznijmy od tego. Od tego, yy, dlatego że było akurat przy mnie. I co to będzie? Ściana, ściana, same ściany na razie. Yy, kolejna ściana. Yy, bieżnie? To jest siłownia? Tak, siłownia. Siłownia w własnym domu. Głupki. Telewizor? Telewizor w siłowni, sufit, światła. O kurde. Dobra, widzowie. Mocne, mocne. A tu jest drugie wejście do siłowni. O Jezu, dobra, robi, róbmy to. Róbmy to. Dobra, co tu będzie? Ściana, ściana. Krzesło, ekran. Co? To jest kino! Kino w domu, jeszcze kręgielnia była. Co tu się dzieje, widzowie? Nie wiem, ale jeszcze tu coś było, także tutaj też zbudujemy okno, drzwi, po, pokład, sufit, światła. Co się dzieje, widzowie? Ale najpierw zróbmy tutaj łóżko, drzwi. O nie, mi się już za sześć sekund kończy tamto i będę musiał iść po skrzynki. Chyba tak i... No i teraz muszę iść do skrzynki, bo mi się już nie zarabia. No dobra, mamy widzowie jeszcze milion, to bardzo dużo. O, tutaj leci normalnie na telewizorze coś. Także tuleje tam są do zbudowania. Co to są tuleje?
<laughs> Nie wiem. No dobra, co to jest? Baldachim? Kanapa, kanapa, kanapa i kominek. Mamy tutaj normalnie, mogę sobie z liskiem, pieskiem usiąść i porozmawiać o różnych rzeczach przy ognisku. No normalnie, widzowie. Taki bogaty dom mieć, to to naprawdę dużo kosztuje. Yy, coś jeszcze w siłowni? Nie, to nie była siłownia. A tutaj! Tutaj trzeba drzwi, stół, szuflady, okej, krzesło i sufit. I jeszcze światła. Dobra, mamy to. I ściana. I ściana, kolejna ściana, ściana, szafa, y, umywalka, y, lustro, wanna, toaleta. Co tu się dzieje, widzowie? Jeszcze światła. No, wanna to jest toaleta, ale tym bardziej ładniejszy dom. Jaki to jest dom? To jest niemożliwe. O, schody już. Mamy schody na górę. Ale poczekajcie, czy ja mam tutaj już wszystko gotowe na górze? Chyba wychodzi na to, że tak. Widzowie, chyba mam wszystko na górze gotowe. Zobaczmy, ile nam brakuje jeszcze. pięćdziesiąt dziewięć procent, prawie sześćdziesiąt procent. To już połowa minęła, także jeszcze troszeczkę tylko brakuje nam tego domu. Ile on będzie w ogóle miał pięter, skoro to już jest drugie piętro, a teraz będzie trzecie. No to jest niemożliwe. Tu jest siłownia skończona, tu jest ten pokój skończony, y, kino skończone, y, tutaj jeszcze ten pokój skończony, no i chyba tyle. Tak, tyle. Przechodzimy na trzecie piętro. Widzowie, rozumiecie to? Trzecie piętro. Idziemy na trzecie piętro, no ale bardzo dobrze. Mieć taki dom, no to mieć. Ja chcę mieć jak najbardziej taki dom, także... No ale ciekawe, czy to kiedyś się spełni. No raczej nie, no ale... No ale może ktoś ma na świecie. No nie wiem. No raczej nie ma. Bo to jest naprawdę fajny dom, to jest przepiękny dom. No, no zobaczcie na ten żyrandol. No to jest przecież niemożliwe. Jakie to jest piękne. Dobra, mam kolejne ściany, drzwi, łóżko, szufladę, telewizor, tutaj krzesło, sufit. No jakoś to wygląda, jeszcze światła.
Leżaki. Co tu się dzieje, widzowie? To jest niemożliwe. To jest tak ładne. Uff, mieć taki dom w prawdziwym życiu. Cały czas to mówię, bo mi się to marzy. Hm. O ja cię, dobra, ściana, łóżko, telewizor, dobra, stół, stół, krzesło, co się dzieje, światło, szuflada, co się tutaj, widzowie, dzieje, a gdzie to był, gdzie to jest stół? Może to jest stół? Nie wiem, nie wiem, widzowie, czy to jest stół, czy nie, ale dobra. Tutaj chyba był coś do zrobienia, tak, jest tutaj ściana, kolejny pokój będzie. Okna, ściana. Ej. O, zawiesiło mi się coś. Dobra, telewizor. Chyba za szybko to kupuję po prostu. Dobra, kanapa, stół, lampy, kanapa. Co to jest? Dywan jeszcze, sufit. Dobra, ile, ile to jest w ogóle łóżek? Ile to jest tak jakby salonów? To jest niemożliwe. Nie wiem, czy ktoś by takie coś miał, ale mi się laguje. Co się dzieje? No dobra. Podłoga w łazience. To będzie łazienka. Taka duża łazienka? Jakim cudem? Jakim cudem ta łazienka jest taka duża? Co jest grane? Ściana. Ściana. Okej. Okna. Jeszcze prysznic. Yy, okno. To jest prysznic? To jest prysznic. Nie chcę zakręcić wodę. Nie marnuj. Dobra, tam. To jest tylko gra. Lustro, toaleta, ławka. Ile się? sześćset dwanaście tysięcy tylko, widzowie. Ile to kosztuje? Ławka. Kolejna, światło. Jakim cudem ławki są w toaletach? We własnym domu. Rozumiecie to, widzowie? Jest niemożliwe. Ja tutaj zrobię okna. Tam coś jeszcze jest do zrobienia. <coughs> Jest drzwi, ściana. Jeszcze raz ściana, okno. Y, Tutaj, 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 tutaj. Jaki, jakie to jest ładne. Jaki ładny pokój. Ja chcę taki mieć w prawdziwym życiu. Tylko że nie mam. Ej, taki chcę mieć. Ja taki chcę mieć. Dobra, no niestety. Widzowie, subskrybujcie ten kanał, subskrybujcie, szybko już subskrybujcie. No, zasubskrybowane? Zostawia, zostawiona łapeczka do góry? Na pewno? Sprawdźcie, upewnijcie się, czy jest zostawiona łapeczka do góry. Bo musi być zostawiona. Dobra, dwadzieścia tysięcy, takie coś, dobra, drzwi. Y, jeszcze raz drzwi. Y, ściana. Y, ściana. I ściana. Cały czas te ściany. Telewizor, woreczki z fasą, sufit, światła. Zabraknie mi pieniędzy zaraz. I...
Zabrakło. Widzowie, to by było chyba na tyle z tego odcinka. Jeszcze schody? No chyba was coś normalnie nie wytrzymam. No czwarte piętro. No zobaczcie, widzowie, wchodzę sobie na górę normalnie i tutaj będą schody. Hmm. Hmm. Ciekawe, ile to ma piętr. Zobaczcie, pierwsze piętro. Wchodzę sobie na drugie piętro. Wchodzę sobie na trzecie piętro. A tutaj będzie czwarte piętro. Jak to jest zrobione, ja nie wiem. Ja mam tylko dwa tysiące i mi y, brakuje pieniędzy. Ja muszę sobie jutro, widzowie, zrobić, a z wami się chyba żegnam, także do jutra. Widzimy się jutro w kolejnych odcinkach, także pa, widzowie, subskrybujcie kanał!